Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam Was na naszym kanale Innowacyjny Dom. Dzisiaj jest nietypowy odcinek, bo udało mi się zebrać, co jest bardzo dużą rzadkością, ale nawet chyba pierwszy raz, dwa pokolenia tutaj e, będą rozmawiały dzisiaj i będą mówili o doświadczeniach w tym domu, o tym, dlaczego mają pompę ciepła i w ogóle powiedzą też, co ich przekonało do tego, aby właśnie tą technologię zainstalować. Przedstawiam tutaj pana e, Eugeniusza i e, tak i pana Michała. I zapraszamy do tego odcinka. Moi mili panowie, powiedzcie mi, tak jak już powiedziałem na samym początku, ta pompa ciepła, tak naprawdę dokończony montaż jest jakieś trzy cztery godziny temu.
Tak, tak.
Tak. I powiedzcie mi, co spowodowało właśnie, że wybraliście właśnie tą technologię, żeby ona ogrzewała wasz dom?
No wie pan co, mamy w domu gaz, mieliśmy kocioł węglowy, ale technologia idzie do przodu, gaz będzie drożał, a prąd jest tani. Mamy fotowoltaikę i decyzja poszła na to, żeby sobie zakupić tam pompę Acond Grandis R.
No właśnie. Do tego, dlaczego to jest ta pompa, właśnie ten model, to, to przejdziemy sobie dalej, ale bardzo mnie ciekawi, bo właśnie tutaj mamy też seniora i seniorzy mają z mojego doświadczenia takie bardziej konserwatywne podejście i nie wszyscy wierzą w tą technologię.
Mhm.
Jak to było u pana? Czy łatwo pan zdecydował?
Bardzo łatwo.
A co pana właśnie skłoniło też?
Po prostu, po prostu świat idzie do przodu. No i trzeba było się na coś zdecydować, a ta technologia po prostu zdecydowanie jest najlepsza.
Na dzień dzisiejszy jest najlepsza.
Tak. Ja, ja też uważam, tak używam jej w domu. Czy kto może zdradźcie mi, kto był pomysłodawcą w ogóle? Kto pierwszy zaczął w, mówić o pompie ciepła w domu?
A to ojciec zaczął mówić o pompie ciepła, tak, ojciec, on oglądał dużo filmów na YouTubie, między innymi Innowacyjny Dom, zaczął oglądać dużo odcinków i po prostu wywnioskował, że to będzie najlepsze dla nas, żeby po prostu zamontować tą pompę ciepła, nie?
Czyli pan. Tak? Rozumiem. I wtedy pana wciągnął w temat.
Mhm. A wtedy tak, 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 wciągnął mnie w temat i już na ten temat rozmawiali.
A, tak, a jak długo ten proces decyzyjny u państwa jakby dojrzewał? Czy to rok, miesiąc, dwa lata państwo o tym myśleli?
No ja powiem, że koło roku albo półtorej roku, no.
No może, może koło roku później ten grant wyskoczył, no i, i, i decyzja poszła w tym
Tak.
No.
kierunku.
Tutaj musimy teraz powiedzieć, że państwo korzystają z grantu subregion
Nie przypomnę tego grantu. Subregionu, subregionu zachodniego, tak, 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 o, teraz mi się przypomniało.
zachodniego. Zachodniego. Okej, jest to bardzo fajna dotacja, wiele osób tutaj skorzystało, dużo tych pomp też montujemy. Powiedzcie mi, jak już zdecydowaliście się na taką pompę ciepła, to powiedzcie mi, jakie są wasze oczekiwania co do tego, jak ta pompa będzie u was pracowała, co do wydajności, oszczędności.
Tak.
Co, co was motywowało?
No bo to co nas motywowało? Po prostu y, węgiel będzie coraz droższy, prąd będzie taniał, to była ta motywacja, czysto w, w kotłowni i stała temperatura w mieszkaniu, po prostu dobra.
Tak. A, tak, tak, a, pana, a w przypadku pana?
No mam problem.
Tak.
Tak, bo jak się chodzi, <laughs> się chodziło do kotłowni, to była robota, nie? A co teraz będziemy robić?
Tak. No właśnie. I ten temat już nieraz był poruszany na naszym odcinku, że osoby, którego, której życie, e, grzanie w domu było pewnym e,
No.
Rytuałem. Tak,
Rytuałem, tak.
rytuałem e, życia, tak? I powiem panu, najczęściej jak przychodzę do takich kotłowni już po roku i tak dalej, to jest zeszycik, jest, są notowane codziennie zużycie prądu, że ten czas się spędza. E, często jak w takich prywatnych rozmowach rozmawiam właśnie z osobami, to mówią, że tam był papierosek, tam było czasem piweczko, przyszedł kumpel, to się pogadało, a teraz po prostu e, trochę tego czasu będzie więcej.
Piwko. No, na, na pewno.
Na inne rzeczy.
Tak. Czy wnuki są?
Tak.
Oczywiście są.
Oczywiście, że tak. Jakie było, powiedzcie mi, pierwsze wrażenie, jak została pompa wyciągnięta albo, tak, tak, albo postawiona tutaj? No bo widzieliście ją wcześniej na żywo, nie widzieliście, tylko widzieliście ją po prostu w katalogach.
No.
Jakie były takie...
Na, na żywo wygląda dużo lepiej niż, niż, niż tam w katalogu. Jest z, z blachy nierdzewnej, długotrwałej, fajny design. Inne pompy tak nie wyglądają jak ta. To jest jednak, to jest górna półka pomp.
E, tak, to znaczy, bo najczęściej pompy są albo ze stali malowanej proszkowo, albo
Tak, tak.
Tak.
Albo plastikowe.
plastik jest, a tutaj mamy oczywiście stal nierdzewną. Tu powiem Państwu, że każda śrubeczka jest ze stali nierdzewnej.
Tak.
Nawet nasi serwisanci mają zapasowe śrubeczki, bo jak śrubokrętem wkręcają, to one się po prostu często gubią, dlatego mamy ich, ich zapas. A proszę powiedzieć mi, bo wczoraj było to pierwsze uruchomienie. Czy zauważyliście już korzyści z, z pracy tej pompy? Jakie były właśnie odczucia?
No tak, wczoraj pierwsze uruchomienie, yy, nagrzewaliśmy zbiornik C W U trzysta litrów od temperatury siedemnastu stopni do czterdziestu pięciu. Zajęło to gdzieś koło cztery, niecałe czterdzieści minut, a zużycie było tysiąc czterysta watów.
No i nagrzane było wody około, nie wiem, ale sto siedemdziesiąt litrów do tej temperatury.
No przy zbiorniku
To
do czterdziestu pięciu
Tak.
jest, to jest, to jest dużo, nie?
stopni, nie? To jest
To jest dużo.
A, a może czasowo, jakbyście w stanie byli określić, jak szybko ta pompa zagrzała?
no ja, około czterdziestu minut.
czterdzieści minut mówił syn, nie?
Około
Około czterdzieści minut.
No, no.
czterdziestu minut, tak.
Super. A powiedzcie mi, bo e, zamontowanie pompy ciepła jest pewnego rodzaju wyzwaniem, bo trzeba się do tego przygotować.
Mhm.
Jak ten proces przygotowania u Was przebiegał? Co musieliście zrobić, aby właśnie ta pompa tutaj jakby stanęła?
No tak, w własnym zakresie żeśmy zrobili taki postument pod pompę, e, odprowadzenie skroplin e, do, do zbiornika.
Tak.
Ojciec e, dociągnął, bo jest elektrykiem, dociągnął prąd.
Super.
E, myśmy jeszcze pociągnęli kabel internetowy, kabel do, do zasilania w domu sterowniku, sterownika.
Sterownika w, w domu.
No i tyle było.
No i tyle.
Zna-
Zaadaptowaliśmy inną, inną piwnicę niż którą żeśmy mieli kotłownię.
Tak.
Wykaflowaliśmy ją.
Wykaflowaliśmy, żeby to wyglądało tak, jak to ma wyglądać, ładniej, schludnie.
Tak. E, powiedzcie mi, czy mm, coś... E, czy zawsze myśleliście o pompie ciepła, czy braliście pod uwagę też jakieś inne źródło tutaj, żeby było?
Nie, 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 nie myśleliśmy zawsze o pompie ciepła, bo mamy w domu już x lat gaz
No, znaczy był...
Tak?
i był, było już tak, żeby założyć kocioł gazowy, ale ceny gazu rosną do góry i będą rosły do góry, a prąd za jakiś czas będzie taniał.
Tak?
No.
I to, ale to jest w przeciągu, można powiedzieć, dziesięciu do piętnastu lat, nie?
Mm, tak. Tak.
A gaz zawsze pójdzie do góry.
No jest go jakby na naszym rynku coraz mniej, przypływa e, po prostu z takimi wielkimi statkami, ale też macie fotowoltaikę.
No, no.
Tak. Ma...
Ona była pierwsza przed pompą ciepła.
Tak, fotowoltaikę.
Od kiedy macie tą fotowoltaikę?
Fotowoltaikę mamy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku bodajże, sześć i pół kilowata.
No, dwa lata.
Yy, I powiem szczerze, że rachunki się bardzo obniżyły.
Tak, zwłaszcza te, te letnie.
W, w ogóle rocz,
Tak, tak, w ogóle
Tak.
roczny rachunek,
roczny rozrachunek jest dużo.
A to roczne też, tak.
No, tak.
zakładając, zakładając, że się zużywało przedtem gdzieś koło pięć tysięcy kilowatów,
Kilowatogodzin, tak?
No.
to teraz przy fotowoltaice myśmy zeszli do trzystu. Nie?
Tak, czyli czterdzieści procent.
No to no czterdzieści procent.
No.
I w sumieśmy za te, za te pięć tysięcy by trzeba było, zakładając pięć tysięcy, tam pięćset złotych zapłacić, a teraz żeśmy za cały rok płacili tysiąc siedemset
Tak.
No.
złotych.
Super. A czy planujecie rozbudować tą fotowoltaikę jeszcze?
Tak, planujemy rozbudować, chcemy dołożyć pięć kilowatów jeszcze. No po prostu, żeby tego prądu było dużo, żeby ta pompa mogła korzystać z tego,
Też mogła korzystać, nie?
Oczywiście.
nie? W momencie.
A powiedzcie mi, bo fotowoltaika jest skierowana na południe teraz?
My mamy tak, na południe skierowaną fotowoltaikę.
Na południe. To tutaj, proszę Państwa, mm, też dam do przemyślenia tutaj klientom, tak, aby to, co będą dokładali, nie dali już na południe, tylko dali to na wschód albo na zachód, żeby uzależnić jakby pracę domu wtedy, kiedy jest większy pobór, bo na przykład wiadomo, że, że o godzinie tam jedenastej do godziny czternastej gotuje się obiad i tak dalej, tym bardziej, że dom jest wielopokoleniowy, ale też po południu, jak Państwo wracają z pracy, to ten prąd by też się przydał i dlatego mogą Państwo też rozważyć jakby zrobienie tej nowej fotowoltaiki na zachód, żeby nie dawać na południe, żeby nie było tego pika, tylko rozłożyć, tym bardziej, że nie magazynujecie tego prądu, tylko, tylko zużywacie na bieżąco.
Mhm. Tak. Tak, tak, tak. Mhm. Nie, nie, nie. Rozważy, rozważymy tą propozycję, bo wydaje mi się, bo jesteśmy też po nowych zasadach już rozliczeni z tą fotowoltaiką, a nie po starych, więc to jest troszkę gorzej dla nas, nie?
E, tak. No, jest to...
No troszeczkę jest tam, te ceny są
No, bo te ceny są niższe, nie?
Tak.
niższe, nie?
No.
A jak będzie ta fotowoltaika na zachód, to, to może po prostu będzie to wykorzystane, nie?
Znaczy to jest takie, tak, jeśli jest możliwość, to, to tutaj bym radził. A powiedzcie mi, bo, bo pompa ciepła jest takim urządzeniem, które y, można bardzo dobrze kontrolować. Czy dla Was jest to ważne, że, że będziecie wiedzieć, jak ona pracuje i w jaki sposób chcecie to, to kontrolować?
No tak, tak, bardzo ważne, więc e, Do Aconda jest aplikacja na telefon. Yy, jeszcze jest w domu jest sterownik i po prostu tym można i licznik w piwnicy, który tam kotłowni, no.
Sterownik. I licznik w piwnicy, znaczy w kotłowni, gdzie, gdzie po prostu jest ta energia zliczana z całości, nie?
E, tak, i tutaj Państwo przenieśli ten, e, ten, ten sterownik Aconda jest w którym pokoju?
Yy, na parterze.
Na parterze po prostu u, u nas tu na dole.
W jakimś dużym e, salonie, w przedpokoju?
No nie, no nie mamy salonów, po prostu
No to jest pokój
W
pokój, pokój
taki około
pokoju.
telewizyjny, no my mamy małe
dwadzieścia parę metrów.
Okej.
mieszkania.
No.
Dobrze, dobrze, bo czy Państwo mm, znali tą funkcję tej pompy i czy ona była też ważna, że ta pompa ma autoadaptację?
Tak, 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 tak. To, to się to mi ojciec mówił, jak oglądał e, e, Innowacyjny Dom.
Tak.
I jak to, to się to wszystko zaczęło, nie? I ta auto, autoadaptacja jest, można powiedzieć, lepsza niż tak mnie się wydaje. Zobaczymy, bo jeszcze dopiero okres grzewczy się zacznie od października czy tam listopada, niż krzywa grzewca.
Tak.
No.
No, bo to będzie chodzić w automacie, nie?
No.
A, tak, a powiedzcie mi, jak wyglądało, yy, bo macie grzejniki w całym domu.
Tak po prostu. Grzejniki, no trochę
Tak.
Je, jak wyglądało grzanie tego domu, bo jak byłem w kotłowni przed chwileczką z Państwem, to mieliście piec bezklasowy.
podłagówki, ale to tam... Te...
To był taki z
No trze- trzeciej klasy.
Znaczy to był piec trzeciej klasy, zasypowy, zwykły piec.
trzeciej klasy, ale tak.
Grzanie się odbywało gdzieś tak od godziny jedenastej do godziny tam dwudziestej i koniec. Nie?
Okej, czyli było e, zimno, ciepło
Nagrzanie i chłodzenie.
Nagrzanie, tak, i takie bułki.
i zimno. A jaką macie oczekiwania, jak ta pompa będzie wam grzała? Bo powiem wam, że można tak samo zrobić, nastawić na manualne, e, czasowo włącz, wyłącz i to samo, ale czy tak będziecie chcieli grzać?
Nie, nie.
Nie, nie, no to, to stracimy na, na sprawności tej pompy.
No.
Tak.
No, no.
Pompa będzie grzała dwadzieścia cztery godziny na dobę, będzie miała nastawione dwadzieścia dwa stopnie.
Tak.
Ewentualnie można w nocy obniżyć po prostu temperaturę, bo nie potrzeba takiej temperatury.
Mm, jak najbardziej.
No.
Można obniżyć, przy grzejnikach bardzo szybko jest oddanie tego.
Tak, tak, tak.
A może jak już jesteśmy właśnie przy tych grzejnikach, to są grzejniki dwupłytowe, takie, takie z tarką.
Mhm. Dwupłytowe, tak, dwupłytowe, stalowe, tak, z termostatami.
To jak jesteśmy już przy, przy grzaniu, to jeszcze powiedzmy, jak, jaka jest wielkość domu?
Oj,
Dom to jest sto dziewięćdziesiąt siedem metrów
powierzchni grzewczej,
Tak?
powierzchni użytkowej.
użytkowej.
Ocieplenie jest dziesięć centymetrów styropian.
Zwykłego białego styropianu,
Tak?
Styropian, dach trzydzieści centymetrów
waty
Tak?
waty i
i nadbudowa tego, bo tu jest piętro dobudowane, to, to jest, te piętro jest z gazobetonu.
Tak? Tak.
I to, i to bardzo dużo daje, trzyma to ciepło na górze niesamowicie.
no. No i piwnice jeszcze będą ocieplone od, od spodu, nie betony od spodu dziesięć centymetrów styropianu.
Dobrze. A... Mhm.
No.
Czy okna jedno, czy
Dwuszybowe okna, dwuszybowe.
Dwuszybowe.
dwuszybowe?
Dwuszybowe.
Dwuszybowe. Bardzo, bardzo fajnie. I, I oczywiście macie kratki wentylacyjne, czyli po prostu jest to taki tradycyjny,
Tradycyjny dom, tak.
Tak.
tradycyjny dom. Dobrze, a powiedzcie mi, bo tak jak na początku powiedziałem, że ta, ta pompa tutaj pracuje, tak naprawdę skończył się montaż cztery godziny temu. Jakie macie wspomnienia z tego montażu? Czy po prostu
No rewelacja.
No, jakie są rewelacja. Innowacyjny dom, super firma. Pan Mikołaj i jego współpracownicy debeściaki. Jeszcze jednej rzeczy nie, nie, nie dopowiedzieli, że nasza pompa ciepła jeszcze jest połączona z solarami i, i solary po prostu grzeją y, jeden boiler,
Tak? A tak.
Zbior... Z...
zbiornik i z tego zbiornika woda jest przelewana do zbiornika C W U już z pompy ciepła, więc to jest wspomagane jeszcze dodatkowo.
Tak.
Są dwa solary zabudowane, fakt faktem, mają już dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa lata, ale na razie się wszystko trzyma i oby tak dalej, nie?
Tak. Tak, czyli w sumie w lecie przy, przy ciepłej pogodzie można tak naprawdę nie będzie, nie będzie pompa pracowała.
To podejrzewam, że ta, że ta pompa będzie będzie minimalnie coś tam będzie dogrzewała.
Minimalnie, minimalnie chyba popracuje.
Okej. Okay. E, czyli, czyli z tym, z tą instalacją tutaj jakby po, poszło super.
Instalacje, montaż super, y, sprawnie, no dwa dni to raptem mi zajęło.
Tak. A jak oceniacie cały proces kontaktu z moją firmą? Bo ja u Państwa byłem, kurczę, chyba byłem chyba na
Na jesieni zeszłe, zeszłego
Zeszłego
jesieni tamtego roku.
roku, no.
roku, tak.
Mieliśmy ze sobą cały czas jakby kontakt telefoniczny, ale jak spisało się moje biuro, przygotowanie
Tak.
Ale super, telefon, tak, co wysyłali?
montażu, transportu?
Transport do mnie dzwonili, że będą transport wysyłać. Na, za dwa dni był telefon, czy transport dotarł, czy jest wszystko w porządku, czy paczka nie jest zniszczona. No, za każdym razem tam chyba dostawałem trzy czy cztery paczki i, i, i wszystko było super.
Tutaj chciałem Państwu przypomnieć jeszcze budowę tej pompy, bo jest to bardzo nietypowa pompa.
Tak, tak.
Tutaj, no właśnie, to może...
Tak, nietypowa pompa, bo gro pomp ma wentylatory z przodu na wymienniku, a tutaj jest wentylator z tyłu.
Tak. Tak, on zasysa powietrze i przepycha przez, przez skraplacz, przez, tak przez wymiennik.
Zasysa powietrze i przepycha przez, yy, przez skraplacz, tak. Przez wymiennik, no.
Wymiennik, no.
Właśnie, jak była uruchomiona ta pompa, stali Państwo i słyszeli, jak ona pracuje.
Po, powiem szczerze tak.
Tak, przy pompie było bardzo dobrze słychać, ale med już cisza.
Nic nie, cisza.
Cisza.
Tak, cisza, bo ja stałem, powiem szczerze, bo tutaj samochody też jeżdżą, ale jak ja stałem gdzieś koło metra od pompy, to tak jakby w ogóle nie pracowała.
Nie, no naprawdę, napra, napra, naprawdę cicha pompa.
No, no.
Cicha pompa.
Cicha pompa.
Zgadza się, w testach tak samo, ale powiedzcie mi teraz, e, Innowacyjny Dom, czyli moja firma zainstalowała to urządzenie, my je też będziemy serwisować.
Tak.
I teraz powiedzcie mi, jakie są wasze oczekiwania względem tego serwisu właśnie? E,
No, takie, jakie oczekiwania? Takie, oczek-, tak, takie, oczek-, takie no marzenie, takie oczekiwania, że tak jak wyglądał szybko, sprawnie przysłanie części, pompy i montaż, mam nadzieję, że będziesz taki sam serwis z innowacyjnym domem.
tak, co by, takim marzeniem, jak, jakby to miało wyglądać?
Tylko jeden telefon się wykona i załatwione.
E, tak, e, tutaj pamiętajcie, że pompa ma podgląd serwisowy, czyli jesteśmy w stanie diagnozować to urządzenie, zmieniać parametry pracy.
Mhm, mhm.
Zawsze możecie zadzwonić do nas, logujemy się na urządzenie i po prostu możemy je po, po prostu...
Tak, tak.
Czy to też miało jakby znaczenie przy decyzji w, y,
Bardzo, to jest bardzo,
Tak, bo to jest
wyboru?
bardzo dobra sprawa.
dobry kontakt z firmą, to jest podstawa, ja uważam.
No, no tak, dziękuję.
No, no tak, bo, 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 bo myśmy może nie dzwonili do innych firm tego, ale mieliśmy też różne firmy tutaj i ta naprawdę ta firma się troszczy o swojego klienta.
Tak, a jakie y, mieliście proponowane, jeśli mogę zapytać, modele pomp? Co rozważaliście?
Znaczy
No L G-ka żeśmy ro-, te, też uwzględniali, nie? I też dobra pompa, ale, ale ta pompa trochę go pobiła, nie?
Tak.
przebiła, przebiła po prostu L G R dwieście dziewięćdziesiąt, no została troszkę z tyłu za Acondem, no.
Tak.
No tak to wygląda.
Czy, czy po Państwa doświadczenia teraz, które Państwo mają do dnia dzisiejszego, czy mają Państwo jakąś e, małą poradę, sugestię dla osób, które będą chciały instalować pompę ciepła, na co mają zwrócić uwagę, żeby nie popełnić jakiegoś e, błędu? Co, e,
Oj, sugestie.
No przede, przede, przede wszystkim sprawność pompy, C O P, S C O P i to są podstawowe rzeczy, które, które decydują o tym, jaka ta pompa jest.
co byłoby takie od serca? Mhm.
Ale czytając o tej pompie, to jest super.
E, czy pan, e, jak, jak trafił pan na to urządzenie? E, czy to pan jakieś opinie na Facebooku, czy, czy oglądał pan filmy Innowacyjnego Domu?
Filmy Innowacyjnego Domu i tylko tam się kierować, to oglądać, to decyzja przychodzi bezproblemowo.
A dużo pan tych filmów oglądał?
Wszystkie dwa razy. <laughs>
<laughs> No, jest mi, jest mi niezmiernie miło. W sumie to publikujemy dwa filmy tygodniowo, staramy się,
No, no.
No.
jeszcze od początku kanału chyba nie było odstępstwa. Okej. Okay. Czy są jakieś dodatkowe plany związane z modernizacją tego domu, czy to już Państwo...
Nie, dom już nie będzie
Nie, czyli
To jest, no,
modernizowany. Nie,
to jest, to
to,
to już jest ostateczne.
jest ostatnia rzecz.
Tak, tak, tak.
no,
Czyli teraz się tylko cieszyć.
Cieszyć tym, że będzie ciepło w domu.
no.
Tak.
Tyle.
Ciepło i mało płacić.
No.
Tak. <laughs> Podstawowa rzecz.
<laughs>
Tak.
Podstawowa rzecz.
Yy, bo to jest jedyne źródło ciepła w waszym domu.
Tak, jedno, jeden źródło utrzymałem.
Jedyne. Za to bardzo solidne.
Mhm.
Bardzo dobre.
A jeszcze mam pytanie, bo jeszcze yy, była tutaj z, z nami przy stole, przy, jak piliśmy kawę, była jeszcze yy, małżonka.
Moja małżonka.
To ja pana spytam o to właśnie, jak ona podeszła do tego. Całkowicie się nie interesowała, czy jednak miała jakieś yy, zdanie albo coś wtrąciła, czy, czy to w ogóle tylko mężczyźni decydowali?
No chyba tak.
Tylko mężczyźni.
<laughs> No ale
Znaczy kobiety patrzą bardzo na wygląd. Moja żona powiedziała, że nie myślała, że będzie taka srebrna. No ale <laughs> ja mówię, lepiej srebrna jak czarna. No
No tak.
no to jest kwestia wyboru i smaku i tym, no ale
tak, no. Kwest-, no ale to kwestia, mi się wydaje, że czy ona jest srebrna, czy czarna, to nie ma znaczenia. Ważne, co jest w środku w tej pompie.
Tak, i na pewno, i tak na pewno się wyróżnia.
No.
Tutaj jeszcze kilka spraw technicznych, bo tutaj Państwo mają e, pompę ciepła Acond Grandis, wers
No. Grandis R, tak.
R.
wersja R, jest to pompa dziesięciokilowatowa, ale według najnowszych danych, które zostały opublikowane na czeskich stronach, które będą aktualizowane też w Polsce, pompa przeszła ponowne testy i okazało się, że jest jeszcze lepsza niż, niż po prostu myśleli, bo C O P tej pompy w tej chwili wynosi pięć pięćdziesiąt osiem, a przedtem było pięć pięćdziesiąt trzy, ale co jest najważniejsze, pracowała ona od cztery przecinek trzy kilowata do dziewiętnastu, a w tej chwili pracuje od trzy przecinek czterdzieści pięć kilowata, czyli proszę Państwa, to jest bardzo, ale to bardzo nisko się moduluje, do e, siedemnastu kilowatów, czyli tak naprawdę ta pompa zastępuje urządzenie ośmio, dziesięcio, dwunasto i czternasto kilowatowe.
Więc tak naprawdę, jeśli Państwo się boją, czy ta pomp-, czy pompa będzie dobra, czy, czy Państwa dom ogrzeje, to powiem Państwu, to urządzenie zastępuje cztery przynajmniej pompy ciepła o różnych mocach i będzie tylko u każdego z domu, gdzie jest inne zapotrzebowanie, będzie pracowała w inny sposób, ale moc tej sprężarki jest, jest bardzo, bardzo duża. Tutaj w tym domu, według takich moich jakby przemyśleń i doświadczenia, to Państwo przy minus piętnastu nie będą mieć w ogóle jeszcze grzałek, jeśli chodzi o właśnie o tą pompę ciepła.
No,
Czy się Państwo bali tych grzałek w ogóle, czy, czy...
Znaczy się...
to się człowiek, wszyscy to po prostu jedni mówią tak, drudzy mówią tak i no bo, boją, boją się, bo to jest jeden do jeden, kilowat, kilowat, to jest złotówka i, i koniec, a
Bo, bo też dużo ludzi na to zwraca uwagę. Tak.
Tak, tylko
tylko, tylko czytając, oglądając, to się wszystko
Tak.
druga rzecz to było tak, że grzałki się załączały, bo załączały się grzałki w pompach, ale to było to wszystko źle dobrane.
zmieniło.
Tak.
Pompa była źle dobrana do budynku.
Tak. Znaczy w Polsce przyjmuje się, że od minus siedem jest takim punktem biwalentnym, ale
No i
No.
jeśli jest urządzenie, które w innej pompie przy minus siedem włączą się grzałki, a przy tej pompie w tym samym domu włączą się przy minus piętnaście i nie ma to żadnego znaczenia, jeśli chodzi o, o efektywność, to znaczy chodzi o to, że, że pompa nie jest przemiarowana, przewymiarowana, bo ten dół jest bardzo niski, no to czemu nie mieć y, samochodu z silnikiem trzy zero V sześć, tylko, tylko kupić samochód jeden zero turbo sto pięćdziesiąt koni, no pytanie, który więcej wytrzyma.
tak, tak, tak. No.
No.
No także powiem Państwu, jeszcze niespodzianka, bo w tym roku, pod koniec roku Acond wypuści nowy model, wypuści takiego dużego pięćdziesięciokilowatowego Aconda już bardziej pod, pod biznes.
Mhm.
W przyszłym roku ma być nowa wersja Aconda Pro, więc, więc, więc czekamy na, na nowe rozwiązania, też mają być one bardzo ciekawe. Jest taka jeszcze linia ekonomiczna, nazywa, nazywa się Economis, ale w Polsce ona się nie, nie cieszy popularnością, po prostu ta pompa w tej chwili jest najczęściej wybierana y, przez naszych klientów.
Mhm.
Czy chcą Państwo jeszcze coś dodać?
No i mi się wydaje, że już wszystko po powiedziane. Nie no, my, bo my tak, dopiero żeśmy zaczęli.
No.
Tak.
Yy, okres grzewczy zaczyna się u nas kiedy? W październiku, można powiedzieć. Więc yy, my musimy to sprawdzić przez zimę i jak to się będzie zachowywało. No.
Czyli umawiamy się, że,
Tak,
Zapraszamy pana za
że, że w
zapraszamy pana
rok po sezonie grzewczym
kwietniu, tak.
grzewczym.
I
No.
i, z, i rachunek sumienia zostanie.
patrzymy na liczniki, patrzymy, patrzymy, co się dzieje, a jeszcze powiedzmy, ile spalaliście ton węgla, żebyśmy mieli jakieś
No.
To wie pan, to by tak można powiedzieć od trzy i pół tony do czterech.
porównanie.
W zależności, zimy teraz są w miarę łagodne, nie?
Dobrze.
No.
A przy mrozach to na pewno by było cztery i pół może, nie?
Dobrze, a teraz, a ile drzewa jeszcze dodatkowo?
No drzewa też, bo w październiku też drzewem tam yy, paliłeś.
No drzewo, no zakładając, niech, niech tego było metr sześcienny, o.
No.
Yy, tylko, czyli, czyli na rozpałkę nie trzeba było, tylko metr, okej.
To, ten, czy, znaczy, na, tylko na rozpałkę to szło, nie?
Okay.
No.
Dobrze, a jeszcze powiedzcie mi, temperatura w środku jaka była trzymana?
No wie pan co, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, ale przeważnie dwadzieścia dwa stopnie.
No, no teraz już przez, przez ostatni rok, przygotowując się do pompy, tośmy testowali dwadzieścia dwa stopnie w domu.
No. Ale zawsześmy mieli dwadzieścia dwa stopnie w domu.
I było...
No, no ale nie, czasa, no czasami jak piec podszedł, nie, no,
Sporadycznie się zdarzało dwadzieścia trzy, jak, jak piec
Tak.
no to tam
podszedł, nie? Za wysoko.
No to co? Ja życzę fajnej zimy, bo już mamy początek września.
No, zobaczymy.
Pewnie za jakieś dwa miesiące już ta pompa ruszy. Spotykamy się w przyszłym roku.
Tak.
Obiecuję, że, że przyjadę na dobrą, dobrą kawę i nakręcimy po prostu, jak ta pompa się spisywała.
Jasne. Nie ma problemu.
Pewnie dużo więcej powiemy.
Mhm.
Bardzo Wam dziękuję i cieszę się, że zgodziliście się
Też również dziękujemy.
my też.
obydwoje jakby wziąć udział w filmie.
No.
Jest to bardzo dla mnie jakby miłe. A Państwu życzę oczywiście zdróweczka, bądźcie szczęśliwi, kochajcie się. No i, i co?
I do innowacyjnego domu po pompy.
Dziękujemy. Tak. <laughs>
<laughs> Ja bardzo dziękuję.
Też dziękujemy.
Bardzo dziękuję. A Państwu, jeśli się podobał ten odcinek, bardzo proszę o lajka pod tym odcinku, subskrybujcie nas. Jest to dla nas niezmiernie, niezmiernie miło i zapraszam, bo te filmy są robione po prostu też dla Was.
Na żywo.
Tak.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy, dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.